Witajcie, wielbiciele wystrzałów, wybuchów i wszelkich eksperymentów w naszej grze. Oglądacie szalone eksperymenty. W tym programie sprawdzamy wszystkie niuanse i szczegóły mechaniki naszej gry. Dziś w programie najszybsza gąsienica, magia podświetlania i na deser czołgowy kosmodrom. Jedziemy! Stosunkowo niedawno sprawdzaliśmy najszybszą prędkość naprawy gąsienicy w grze i wówczas odnotowano wynik trzy sekundy. Jednak gdy pojawił się futbol czołgów, w którym prędkość naprawy o wiele się zwiększyła, postanowiliśmy znów sprawdzić, jak prędko można naprawić gąsienicę z całą załogą na pokładzie. Gdy piłka potoczyła się po boisku, nasz przeciwnik, niewiele myśląc, postanowił sfaulować i uderzyć w tylne koło nośne. Gdy tylko sędzia zdążył sięgnąć po gwizdek, nasz czołg T sześćdziesiąt dwa A już kierował się w stronę bramki przeciwnika. Prędkość naprawy w futbolu czołgów wyniosła jedną sekundę. To bez wątpienia nowy rekord. Kiedyś zadaliśmy pytanie, czy współczynnik kamuflażu czołgu będzie inny w standardowym położeniu i na boku. Załadowaliśmy mapę Highway. Jako czołg doświadczalny wybraliśmy E dwadzieścia pięć, T jeden jako świetlik i Comet jako traktor i przystąpiliśmy do dzieła. Przewróciwszy biedaka na bok, nasz T jeden powoli kierował się do swojego celu i zobaczył go z odległości stu czterdziestu siedmiu metrów. Zapamiętawszy ten rezultat, nasz Comet postawił E dwadzieścia pięć na obie gąsienice, a T jeden wrócił do punktu wyjścia. Za drugim razem, w standardowym położeniu, nasz amerykański maluszek dostrzegł swego strzelca ze stu czterdziestu metrów. Hmm, różnica wynosi jedynie siedem metrów. Możecie się nie przejmować współczynnikiem podświetlenia, jeśli nagle zostaniecie przewróceni. Jak sami widzieliście, różnica współczynników jest nieznaczna. A teraz nadszedł czas na fajerwerki, wybuchy, wzloty i oszałamiające powietrzne piruety. Panie i panowie, powitajcie maleńkiego, słabiutkiego, bardzo podatnego na uszkodzenia U E pięćdziesiąt siedem, który zmierzy się z wielkim i groźnym E pięćdziesiąt. Dziś na mapie Overlord, przytuliwszy się do wraka czołgu Sherman, nasz maluszek poleci przez ciernie do gwiazd. Lub nie poleci. Zaraz to sprawdzimy. Byliśmy ciekawi. Można w naszej grze wystrzeliwać czołgi w powietrze, taranując inny czołg? Właśnie do tego eksperymentu przydał nam się U E pięćdziesiąt siedem ze względu na jego niewielkie wymiary, ale też szybki i ciężki E pięćdziesiąt M. Po ustawieniu wszystkiego zaczęliśmy. E pięćdziesiąt rozpędza się, U E pięćdziesiąt siedem modli się i uderzenie.
Trzy sekundy. Zwyczajny lot. No tak. Kto by pomyślał, że lot w kosmos będzie możliwy w naszej grze? To wszystko na dziś. Dziękujemy za oglądanie, like i subskrypcję najlepszego kanału gry World of Tanks. Życzymy Wam wielu szalonych emocji i sensownych sojuszników. Do zobaczenia wkrótce!